Siema, dzisiaj znowu wyzywamy ludzi, drugi odcinek, zobaczymy, co tutaj, kogo, kogo dzisiaj obrać na celownik. Ja już dobrze wiem, kogo obieramy na celownik, co ja pierdolę. Dzisiaj na celownik bierzemy użytkownika Misiekon. Tak, Misiekon, Misiekon z Michały kropka p l, Misiekon z Menele Daily, Mi, Michał po prostu. Jesteśmy tutaj sobie, tak? I możemy sobie zobaczyć, no tutaj akurat jestem na głośnikach, także nie będziemy tego sobie oglądać, nie chcemy się zmieniać. Użytkownik Misiekon. Tutaj nie mam konkretnego filmu, żeby go y, tutaj obrazić bądź y, skrytykować. Chodzi po prostu o, o jego ruchy tutaj na Menele Daily dwa. Na pewno wiecie, o czym mówię. Chodzi tutaj o zaniżoną jakość. Chodzi tutaj... Y, no krótkie filmy to już nawet nie będę o tym mówił, bo to jest... No to... A już, kurwa, się, już się przyjęło, że to jest okej. Słaba jakość, to jest pierwsze. Stary, kurwa, na Menele Daily jeden był użytkownik Amogus jakiś. Jeżeli nie wiecie, jest to Hubert. Hubert robił właśnie coś takiego, że dawał bardzo niski bitrate w renderowaniu i dzięki temu uzyskiwał dosyć niską jakość. To nie jest śmieszne. Nie da się zobaczyć w ogóle filmiku. Ja bym tego nie oglądał. No i tego nie oglądam, bo czasami tylko sobie coś spojrzę tak na, na, na szybko, ale tego nie da się oglądać, bo jest za niska jakość. Następne. Następne będzie, że możemy sobie wejść w randomowy film Misiekona i on tak się podpisuje. No, on nie, nie wpisze sobie pełnej ksywy, on zawsze pisze właśnie jakieś tutaj, kurwa, skróty swojej ksywy, czy chuj wie w ogóle, o co mu chodzi. Nie wiem, stary, nie potrafisz, kurwa, pisać? Nauczyć cię? Ja ci pokażę, jak się pisze. Zobacz, elegancko masz tutaj mój filmik, wszystko ładnie, kanał oznaczony, czyli jak ktoś by uznał, że chce na przykład sobie zasubskrybować mój kanał, wystarczy, że tylko naciśnie i od razu ma mój kanał. Nie to, co u ciebie. W ogóle nie myślisz, także troszeczkę się nad tym zastanów, żeby takie ruchy były dopracowane. Następna sprawa jest taka, Misiekon boi się pokazać mordy. Misiekon, pokaż twarz, bo zazwyczaj wygląda to tak. Siemanko, z tej strony Michał. Nie, nikt tutaj z chłopaków nie wstydzi się swojej mordy, także ty też nie powinieneś. Jeżeli pokażesz całą twarz, to, to wtedy okej. Ja znam się z chłopem parę, parę ładnych lat i nigdy nie widziałem, jak wygląda. Dokładnie taka jest prawda, nigdy w życiu się nie spotkaliśmy na żywo, nie wiem w ogóle, kim on kurwa jest. Słabo Misiekon, słabo Misiekon, bądź jak wolisz, Mykon. Albo... <laughs> Nie, ale no ogarnij trochę, kurwa, się w życiu. Ewidentnie, ewidentnie brakuje tam jakiegoś liścia ostrzegawczego, żebyś się ogarnął i, i będzie dobrze. Więc nie mam co powiedzieć o tym uczestniku. To już jest stracony zawodnik.